Cześć, witam Was w kolejnym odcinku wyzwania z Winokompasem od zera do sommeliera. W tym odcinku postaramy się zrozumieć, co to znaczy wrażenie ziemistości. Wrażenie ziemistości ma w sobie takie tendencje jak mineralność. I ta mineralność reprezentowana jest przez kamienie, przez takie gryzienie na języku, takie trochę skojarzenie z rzeką, ale również ziemiste, taka no dosłownie ziemia, ściółka leśna czy ścięta trawa. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi w tym wrażeniu. Jeżeli nie, to warto wybrać się gdzieś, gdzie koszą trawę, gdzieś nad rzekę albo po prostu do lasu. I tam odnajdziecie właśnie te skojarzenia i te wrażenia. Jeżeli nie zrozumieliście albo zrozumieliście i chcecie się tym pochwalić, napiszcie w komentarzach, zróbcie test, pochwalcie się <laughs> swoim wynikiem testu i pamiętajcie, że na koniec wyzwania zrobimy bardzo trudny test ostateczny. Zapraszam Was do kolejnego filmu.